Jedna z najlepszych konsol do retro gier to teraz potencjalnie twój iPhone. Tak, jeszcze do niedawna Apple zabraniało publikowania emulatorów w sklepie App Store. Jednak kilka tygodni temu sytuacja się zmieniła. Dlatego do oficjalnego sklepu zaczyna napływać coraz to więcej emulatorów. Obecnie dwa najlepsze z nich to PPSSPP, pozwalające na emulację gier z PSP, oraz RetroArch, dzięki któremu będziemy mogli odpalić gry z Nintendo, Super Nintendo, wszystkich Game Boyów, PlayStation 1 czy Nintendo 64. Poradniki dla obu tych aplikacji znajdziecie na moim blogu. Dodając do iPhone'a jakiś w miarę dobry kontroler, otrzymujemy więc całkiem niezłą konsolę do emulacji, która, co najważniejsze, jest praktycznie zawsze przy nas. W fotografii jest takie powiedzenie, że najlepszy aparat to ten, który mamy zawsze przy sobie. I myślę, że podobnie może być z konsolami. I właśnie dlatego